Czy wiesz, że na konferencji jałtańskiej w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Polska została zdradzona przez swoich sojuszników? Podczas spotkania Roosevelta, Churchilla i Stalina Związek Radziecki wywalczył sobie dominację w Europie Wschodniej, a interesy Polski zostały całkowicie zlekceważone. Mimo że Polacy walczyli u boku aliantów przez całą wojnę. Stalin wymusił przesunięcie granic, odbierając Polsce niemal połowę jej poprzedniego terytorium, na rzecz oczywiście Z S R R. Co więcej, narzucił komunistyczny rząd w Warszawie, podporządkowany Moskwie. W efekcie Polska, która walczyła o niepodległość, została wciągnięta pod żelazną kurtynę na długie lata. Była to jedna z największych zdrad w historii. Bolesny i perfidny akt poświęcenia Polski przez zachodnich sojuszników. Ta gorzka lekcja historii wciąż przypomina nam, jak łatwo wielka polityka potrafi zignorować losy całych narodów.